No, ale już 40%. Dobra, teraz Kraków czy Watykan? Chodźmy tak po
Kraków, lecimy po kolei.
Kraków to miasto w południowej Polsce.
kolei.
Leży w województwie małopolskim.
Dobra, ja wszystko wiem o Krakowie, dawaj.
Ale widzisz, my jesteśmy tak dobrzy, że my nie potrzebujemy
Do Krakowa w
Czekaj, w
żadnych informacji.
1938 roku przeniósł się Karol Wojtyła wraz ze swoim tatą.
1938. A,
Ja wszystko wiem.
W tym mieście żył w czasie II wojny światowej oraz w 1946
to jest wtedy, kiedy się wyprowadzili z Wadowic, nie?
Tak, bo jeszcze jego
roku
Dobrze.
matka nie żyła.
został wyświęcony na księdza. Z tego miasta w 1978 roku wyjechał na konklawę po śmierci papieża Jana Pawła.
Dobrze, jak widzowie chcą, to sobie mogą zatrzymać, przeczytać, my już przejdziemy dalej. Zobacz, jak wygląda.
I da się skipnąć już filmiki.
Oczywiście.
Proste.
Aha, to jest ta jedna wieża wyższa, druga niższa?
To nie jest Mariacki, Iwo.
A. <laughs> Ja nie pamiętam.
Kaplica Zygmuntowska to ta złota. Kaplica Zygmuntowska to ta złota.
Złota.
Kaplica.
A, kaplica. Dobra.
Kaplica Wazów to ta czarna, ta obok.
Kaplica Wazów to ta czarna obok. Dobra, wieża Wikary... A, nie. Wieża Zegarowa.
Zyg i Zygmuntowska.
Wieża Zygmuntowska.
Dobrze, lecimy jak burza.
Baldachim przy wyjściu z krypty pod wieżą srebrnych dzwonów. Baldachim ten został zbudowany z materiałów pochodzących z trzech zaborów.
O. Wow.
Polecenie. O, tutaj Sobiech może się wykazać.
Ale ciekawe.
Przyporządkuj części baldachimu do zaboru. Tutaj Poznań, zabór pruski.
Ale co to jest? Aha.
Czekaj, co to?
Bazalt z rozebranej cerkwi
Portal w rozjebanej
Czekaj, ej.
Czackiego.
cerkwi.
No to będzie Warszawa, zabór rosyjski.
Podejrzewam, że będzie rosyjski, ponieważ tam są cerkwie.
Czekaj, bazalt, czyli gdzie to by
No.
Zielone.
był? Zielony.
Rosyjski. Tak.
Metalowy dach Otto Bismarcka
Metalowy dach, no to niemieckie.
No i Piaskowiec
i piaskowiec z
I Jura Krakowsko-Częstochowska
Jury.
Jury, no to oczywiście.
austriackie.
Dobrze. Zadanie wykonane. Kolejna papieska misja. <clears throat> Pałac Biskupi przy ulicy Franciszkańskiej 3 w Krakowie mieści się...
Pałac Biskupi.
Czekaj, nie, przy ulicy. Czy dobrze?
No.
Mieści się Pałac Biskupi, w którym swoją rezydencję mieli biskupi krakowscy, a od 1964 roku Karol Wojtyła. Ojciec Święty Jan Paweł II mieszkał w tym pałacu podczas każdej z pielgrzymek do Krakowa. Nad wejściem znajduje się tak zwane okno papieskie, z którego Ojciec Święty pozdrawiał zgromadzone. Nie wiadomo co zgromadzone. A, to jest to okno tutaj. Nie.
Kolejny błąd za 750 tysięcy.
840, Tomaszu.
Jeszcze więcej?
A, no to pierwsze to będzie starsze, pierwsze to będzie 79, no.
A, No to po prostu po jakościach zdjęć można zobaczyć.
I też powstanie papieża.
No, to też.
Powstanie papieża papież.
Jaką osobę towarzyszącą możesz rozpoznać obok papieża na zdjęciu z Pałacu Biskupiego w Krakowie?
Zepsuty już trochę.
Dziwisz, na stówę Dziwisz, Don Stanislao.
Dziwisz, że zawsze dziwisz.
Nie, no to nie jest Dziwisz, śmieję się.
Oczywiście, że nie.
Dziwisz jest najlepszym człowiekiem, jaki kiedykolwiek chodził po ziemi.
Oprócz kardynała Franciszka Macharskiego oraz Jana Pawła II na zdjęciu znajduje się... Czekaj, chodzi o tego...
Nie, tego po lewej.
No tego po lewej chyba.
To nie jest Dziwisz.
No to oczywiście <laughs> Stanisław Dziwisz.
To nie jest Dziwisz, to będzie Józef Glemp.
Oczywiście, że
Dziwisz?
To był Dziwisz, ale Dziwisz schudł wtedy.
Stanisław Dziwisz.
Znaczy był chudy wtedy.
Jezus, do Stanislao?
To on Stanislao.
Rozpoznaj późniejszych papieży, którzy również...
On nic nie pamięta.
On nic nie było, on nic nie wie.
O, patrz! To jest Franciszek, to jest Benedykt.
Po lewej Franciszek, po prawej Benedykt.
Jak po lewej? Po prawej Franciszek.
No, no stary, wiesz, ja nie umiem w kierunki.
To, Tomek, wiesz, co to oznacza?
O, dzwon Zygmunta.
Że jestem kobietą, nie, nie jestem kobietą. Rozwiąż quiz. Nie czytamy tego, bądźmy
Ale
Dobra, to niech sobie tutaj widzowie, można powiedzieć, przeczytają, ryż.
szczerzy.
zatrzymają.
Czyją jest fundacją dzwon Zygmunta?
No starego na stówkę.
Starego.
Albo Augusta.
Wszystko jest starego.
Nie, starego.
W którym roku został odlany dzwon Zygmunta?
W 70. Aj.
90.
20.
Aj, widzisz sobie?
Ciężar kołyszący się w dzwonie, uderzający w jego czaszę i wydający dźwięki to
Serce.
Serce.
serce. Który z patronów Polski przedstawiony jest na jednej z plakiet dzwonu Zygmunta? Tutaj to widać? Niestety nie.
Jak nie Wojciech albo Stanisław. Myślałem, że Wojciech. Ale Stanisław.
Stanisław. Przez ilu mężczyzn poruszany jest dzwon Zygmunta? 10 to okrągła, taka ładna liczba. O!
12, bo tyle apostołów.
Aha, właśnie, przepraszam.
Ajks.
O, ułóż puzzle dzwon Zygmunta, to tutaj...
Lubię 12, myślę, że to jest dobra liczba.
O kurczę, to będzie ciężkie.
No, a jak to się przesuwa? Aha, dobra.
O, dobrze. Dobrze ci idzie, Iwo.
Nie.
Dobrze.
Czekaj, co teraz?
Tak. To z tym po prawym górnym rogu. Nie, dobrze miałeś, dobrze miałeś. To zamień, zamień jeszcze raz. I to po prawej górnym rogu. O, tak, dobrze.
A, dobra, już teraz widzę.
Teraz musisz to zamieniać.
Nie, to było dobrze. I...
Nie, coś tu nie gra.
Nie, to chyba musi być jedno w dół.
Tak, jedno w dół wszystko.
Tak. Nie?
O, tak. Tak, dobrze. Nie.
Nie.
Nie, na odwrót musisz lewą stronę z prawą zamienić.
O, no właśnie.
O, teraz.
Mes.
Dobrze, poradziliśmy sobie z tym ciężkim zadaniem.
No właśnie. <laughs> O, oś czasu przedstawia wydarzenia, podczas których bił dzwon Zygmunta. O, tutaj można zrobić zdjęcie właśnie, żeby w zasadzie znać takie informacje, bo to jest, bądźmy szczerzy, to jest
No dokładnie, to jest bardzo ważne.
To jest bardzo ważne, będzie w
bardzo ważne tutaj.
Wstąpienie
życiu potrzebne.
Później...
Polski do Unii Europejskiej, przecież to było najgorszy ruch w Polsce.
Dobrze.
Ja nie wiem, no i tak jak już powiedziałem, nawiązuję do najlepszego polityka, mianowicie adwokata diabła, czyli Tuska,
<laughs>
adwokata pana
Dobra, sobie wysłów się szybko.
Giertycha. To nie jest dobry biznes dla Polski.
Dokładnie. Dalej. Legenda to opowieść, tak.
Tak, tak.
Hejnał to
Pierwsze.
pierwsze. Historia hejnału z
Najazdem tatarskim.
najazdem tatarskim, podczas której
Bitwa pod Monte Cassino na stówę, bo tam Polacy byli.
No. O, jest to dla mnie ogromna ja...
Nawiasem mówiąc, ta bitwa w ogóle była nieważna z punktu widzenia II wojny światowej.
Czekaj, chyba tak dobrze odpowiadaliśmy, że odblokowaliśmy easter egga. Jest to dla mnie ogromna radość, że mogłem dzisiaj w Krakowie wynieść do chwały błogosławionych Anielę Salawę. Ile razy modliłem się przy jej relikwiach, jak głęboko zapadły mi w pamięć. W serce te słowa: Panie, żyję, bo każesz, umrę, kiedy chcesz, zbaw mnie, bo możesz.
Easter egg.
Tak.
Tak.
W którym roku podczas mszy świętej przed kościołem mariackim Jan Paweł II dokonał beatyfikacji Anieli Salawy?
97.
Pierwszy.
Pierwszy.
94, no.
Pierwszy tam był sobie. Naucz się czytać, dobrze? Naucz się czytać, bo zaniżasz poziom inteligencji tego spotkania.
<laughs> Połącz w pary opis wydarzeń z...
Już niżej od siebie to się nie da zejść.
Aha, i to będzie to takie. A, towarzyszenie Jezusowi podczas przemienienia... Nie?
Ej, panowie, to się już robi bardziej coraz religijna gra.
Wyrzeczenie się Jezusa.
O, to było te!
No przecież Polska,
Przemienienie.
Czy, co?
Przemień prawy dolny róg z drugim od góry.
to jest dla wszystkich jasne, że Polska była państwem wyznaniowym, nie?
O, dobrze.
Okej. Powołanie się na Pawła Apostoła. O, trafiłem. Piotr Rybak.
Piotr Rybak.
A, to nie był Piotr Rybak.
Nie.
A nie, nie, nie. To i to.
Dobrze!
To jest skała. A nie, ty jesteś skała.
Ty jesteś skałą.
<laughs>
<laughs> To jest skała.
Tyle. Dobrze, połącz w pary. Piotr, czyli skała, pobyt w Rzymie. No tutaj pewnie ochrzczenie poganina, bo widać ogień.
No bardzo dobrze, poganom się powinno chrzcić i w ogóle szachmat ateiści.
Nie? A to męczeńska śmierć. Ochrzczenie poganina.
Pobyt w Rzymie to będzie Koloseum.
Piotr, czyli skała, pobyt w Rzymie.
Piotr Skała.
Ty jesteś skałą.
Ty jesteś skałą. To jest skała.
Tego o nie widać. <laughs> To jest skała.
To jest skała jest.
Veritatis Splendor. Encyklika. Orędzie, pismo lub dokument wystosowany przez papieża do wiernych. Dopasuj do nazw encykliki myśl przewodnią.
O, cholipka!
Oj, to będzie ciężkie.
To będzie tak zwane strzały.
Mhm.
Proszę pan...
No, <laughs> nigdzie nie pasuje.
Ej, troska społeczna to będzie o błędzie socjalizmu i chrześcijańskiej wizji stosunków społecznych.
Tak, i tutaj Ewangelia życia. Zostały te trzy, które nigdzie nie pasują. Raz.
Co jest?
O, jednak nie.
Czarnek, coś ty o szpitalu zamaniane.
No.
<laughs> Jak to?
Polecamy taką grę papieską.
Halo!
Ej, no ale ja rozumiem, że nawet dziki to wierzą, jak już pan Czarnek kiedyś powiedział, ale...
Ale bądźmy szczerzy, tutaj jest jakaś maniana.
No bo tu powinno być odkupiciel człowieka i troska społeczna. Tu powinna być troska społeczna.
A weź spróbuj przesunąć tego odkupiciel człowieka.
Gdzie jest Odkupiciel człowieka?
No, w polskie nazwy. Trzecie od góry.
Polskie.
No nie da się.
Nie mogę tego.
A daj jak grać w lewym dolnym.
A czekaj, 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 bo to może być też Redemptor Hominis 1977 i tu powinno być Odkupiciel człowieka.
No to jest. To jest.
Czekaj, może to jest kolejny błąd. No jak mamy wygrać grę, jeśli... Patrzcie, tutaj idealnie dopasowane, nie pasuje.
Nie.
Idealnie pasuje, nie pasuje.
Ale wiecie, że my jesteśmy prawdopodobnie jedynymi osobami, które w to grają, więc...
Nie pasuje. Nie pasuje. Ale człowieku, na to poszły pieniądze podatników.
Zamknij się, to też ma być logiki grane w to.
Tego się nie da się wygrać. Dobrze, trzeba chyba...
Nie, no nie da się grać, ani wykładu obejrzeć.
Ej, no... Halo. Ej, może można zrestartować, może tylko jak dam zacznij od
Zacznij od nowa. Ale to,
Nie.
nowa, to zacznij całą grę od nowa, to jest problem.
a to weź odśwież kartę samą, odśwież samą kartę.
Właśnie spróbuję kartę
Uważaj, Iwo, bo jak znowu damy coś źle, to będzie, że nie pasuje nigdzie.
Udało się.
Dobrze! Wygraliśmy grę.
Ale ta gra według mnie nie ma sensu, no bo po pierwsze, że się zepsuła.
A.
I to już nie pierwszy po prostu błąd, były literówki.
Ale to był taki poważny błąd, poważny błąd.
No to był błąd w ogóle z całej strony, no. Poza tym...
No pomyśl, że taka mama, taka matka puszcza takiemu dziecku pięcioletniemu, które umie już czytać, żeby sobie
Dokładnie.
No
rozwiązało zadania o papieżu. I co?
I mu się zacina i on płacze potem.
ono zacznie płakać. No ale według mnie to ogólnie nie miało sensu, no bo Evangelium Vitae, 25 marca, ma nam coś to mówić tak bardzo, wiecie?
I ono będzie płakać.
Dobra. Kolegiała Świętej Anny. 8 czerwca 1997 roku Jan Paweł II wziął udział w uroczystości 600-lecia Wydziału Teologicznego Uniwersytetu Jagiellońskiego.
O.
Karol Wojtyła często odwiedzał grób świętego Jana z Kant. Święty Jan z Kant kantował w pokerze S. Urodził się w Kętach, a zmarł 24 grudnia 1473 w...
O nie.
W Krakowie. Nie Bydgoszczu.
<laughs> Tylko nie Bydgoszcz.
Ale w ogóle w Bydgoszczu. Co to jest za odmiana?
Nie wiem.
Studia na Uniwersytecie Jagiellońskim.
Ej, daj po prostu sprawdź i potem będziemy mieli dwie odpowiedzi do wyboru.
Nie!
Sobie jak to jest oszustwo.
Co?
Jagiellońskim przez dwa L.
Serio? Dobrze.
Tak.
Ukończył w 1418 roku, gdzie od 1429 roku prowadził wykłady. W tym samym czasie został kanonikiem i kantorem w kościele.
Tam był podany ten kościół. Daj Mariackim.
Mariackim. Ten sam kościół był późniejszą pierwszą krakowską parafią. Relikwie Jana Kantego spoczywają w kościele z patronem Krakowa, archidiecezji krakowskiej, profesorów, nauczycieli i studentów. O, to właśnie...
Że Mariackim na stówę.
Ej, to właśnie...
Mariackim na stówę.
Dobra, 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 ale chwila. Patrzcie, możemy tutaj zagiąć księdze, bo powiemy, że Jan Kant, że właśnie modlimy się tutaj do Jana Kanta, jak będziemy już nie na online, ponieważ jest on patronem nauczycieli i studentów.
Wow.
Więc możemy tutaj skierować nasze modlitwy do Jana Kanta na lekcję religii.
Wow.
Co o tym uważacie? Co o tym myślicie?
Pięknie.
Dobry plan. Dobry plan. Ale zaimponujesz księdzu.
O?
Anny, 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 Anny.
Andrzeja.
O, nie no, Florian musi być.
Nie. Akademii Krakowskiej.
Florian jest najlepszy.
No ale przepraszam.
Pozdrawiamy pana dyrektora, jak to ogląda.
Oczywiście, że to ogląda, jakby mógł nie oglądać. Święta Jadwiga Andegaweńska.
O, to było coś na historii, było coś jakieś.
Ta, ta, ta. O nie, drzewo genealogiczne.
No to trzeba na logikę, nie?
Na logikę, no.
No ta, dobra, kto jest Karol Robert, król Węgier, a tutaj jest Ale!
1333, nie, patrz, 1333 będzie do Jagiełły.
Stop, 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 stop. Przed w ogóle zacznięciem wszystkiego.
Nie.
Jak można zrobić grę, gdzie jest Jadwiga i to jest zasłonięte? To jest zasłonięte. Jak tak można zrobić? To boli w oczy. 840 tysięcy, ale dobrze. Róbmy dalej.
Dobra, to najwcześniejsze będą na dole, tak?
Tak, bo to jest...
Nie, tak, Łokietek, chłopie.
Tak, Łokietek to będzie najwcześniejsze na 100%.
No, Tomek, ty wiesz, Tomek, naprawdę.
Aha, tak, dobra, dobra.
Najwcześniej Łokietek.
Teraz tak, później Kazimierz Wielki to będzie kolejne.
Kazimierz Wielki będzie później, czyli to będzie 33.
33 to będzie...
Później Ludwik Węgierski to będzie 70.
70 będzie Ludwik Węgierski.
Później 84, nie, 84 to będzie Jadwiga.
Potem nie, Jadwiga.
86 będzie do Jagiełły, a 400, a 400 do Lis.
6 Jagiełło. Bo to była żona jego.
No, proste.
O.
Ale nie no.
Jak żoną Jagiełły była Jadwiga, co ty gadasz za pierdolę.
Papież w swoim przemówieniu z okazji 600-lecia Wydziału
Dobra, tutaj tego nie czytamy, ale
Nie, z
Teologicznego Uniwersytetu
widzowie mogą oczywiście
Jadwigą dzieci
Jagiellońskiego powiedział:
przeczytać.
nie mieli potomków.
Święta
Bo ona zmarła w wieku tam 15 czy iluś lat.
Połącz w pary. Ojcem Jadwigi był...
On miał 50 lat chyba, czy 40, jak ona się z nim poślubiła, ona miała 11 wtedy.
Uniwersytet w Krakowie. Uniwersytet w Krakowie na stówę.
<laughs> Zdecydowanie.
Ludwik Węgierski, Ludwik Węgierski, Ludwik... Nie, Jagiełło to był jej ten.
Dobra, cicho. Jadwiga przekazała swoje klejnoty, aby obronić Uniwersytet w Krakowie. Jadwigę kanonizował papież Jan Paweł II. Narzeczony Jadwigi miał imię Wilhelm.
Władysław. Co?
A,
Aha,
Mężem królowej Jadwigi był
Jagiełło.
narzeczony, dobra, rzeczywiście.
król Jagiełło. Psałterz floriański, psalmy. Proste. Wszystkie strzelałem, ale to wiecie.
Dajemy sprawdź.
Pierwszy raz.
Tak, czy to piszemy?
Tak, tak, tak.
Sprawdźmy.
A i źle wszystko niektóre jest niestety.
Karol Wojtyła pierwszy raz na Uniwersytecie Jagiellońskim był w 1930 roku na promocji magisterskiej. Co?
Nie, doktorskiej już.
Aktorskiej swojego brata pewnie tam coś będzie, swojego
Aha, możliwe, możliwe. Swojego
Starszego.
starszego, starszego, no, starszego.
starszego brata Edmunda. Tam Uniwersytet Jagielloński był alma mater Karola Wojtyły, gdyż najpierw studiował tam polonistykę, a następnie teologię, czyli naukę o Bogu.
Prawo. Co? Prawo to Bogu.
Dobrze. Jezus, jak my jesteśmy dobrzy w tą grę.
Ale długie, długa gra.
Ej, to jest długa gra!
Ile to się nagrywa? Chwila. To już 35 minut.
Ja pierdzielę, ten odcinek będzie dłuższy od Minecrafta.
Kościół Świętego Floriana.
A tu jesteśmy dopiero w 68%.
Nie, ale wydaje mi się, że zrobimy z tego dwa epizody. Nie, zrobimy
Tak!
A ja.
trzy. Patrzcie, zrobimy trzy. Jeden Wadowice, drugi Kraków, trzeci Watykan.
Tak! Tak! Dobry plan, dobry plan.
Polecenie. Przyporządkuj wydarzenia związane ze świętym Florianem do odpowiedniej epoki na osi czasu. No i też będzie trzeba wyciąć ten głupi taki fragment z tym ćwiczeniem.
No.
W sensie, wiesz, no już pokażemy koniec.
No dobra.
Dobra.
To musimy od początku, tak? Życie i działalność świętego Floriana to będzie starożytność.
To, sorry. Wikariat w kościele.
Dobra, średniowiecze jest następne, czyli sporządzenie... Czekaj, nie, to chyba tak, dobra.
Sprowadzenie. Działalność w kościele świętego.
Nowożytność będzie to, co trzymasz. Nowożytność i ostatnie będzie czasy współczesne.
Dobrze, a musimy i tak trochę przyspieszyć, bo 35 minut, a my jesteśmy 70%. Oj, przepraszam. No ale to już dobra. Zakon to wspólnota
Tak.
No, klasztor to miejsce. Reguła klasztorna to <laughs> jadłospis zakonników.
Tak.
Dobrze. To tutaj wszyscy sobie mogą
Dalej, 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 dalej.
Nie czytamy, bądźmy szczerzy, kto to czyta.
przeczytać. Na polecenie przełożonego zakonnik
Powinien mu
zareagować natychmiast. Zakonnicy powinni między modlitwą a odpoczynek.
zareagować natychmiast, tak.
Nie, między pracą fizyczną a modlitwą. Święty Benedykt zaleca, aby klasztor był samowystarczalny.
Może być, że klasztor ma być samowystarczalny, bo oni tam też mają takie jakieś odpały.
Tak. Benedyktyni tutaj można przeczytać. Połącz ze sobą wyrazy o tym samym znaczeniu. Infermeria, szpital, dormitorium, sypialnia, refektarz, jadalnia. Tak.
No, widać, kurczę, i to, zaimponowałeś mi teraz.
Nie no, dormitorium to jeszcze Harry Potter, nie pan. A chociaż nie, to jest satańska literatura.
Habemus papa, ty idź pan, wodą święconą cię zaraz poświęcę.
Dobra. Karol Wojtyła w 1942 roku wstąpił do tajnego metropolitarnego seminarium duchowego.
Po co to czytałeś?
No dobra.
I tak nie potrafię czytać. Odpowiedz na pytanie, <laughs> gdzie po upadku... Tak. Lwów.
No to co ty, Lwów jest na dole?
Gdzie? Lwów na dole!
Oj, przepraszam.
Kraków.
Warszawa w środku.
Warszawa.
Nie jest Warszawa? No jest Warszawa.
Gdańsk na górze, na górze.
No dobrze.
Jest na górze, Poznań koło Bydgoszczy i Białystok na górze.
Poznań. <laughs> Powiem tak.
Dobrze, to, że nie wiem, gdzie był Lwów, to już...
Jazda z Bydgoszczy.
Dobrze, Niemcy zamknęli nasz... Dobrze.
Co powiedzieć?
Uniwersytet Jagielloński, a jego profesorów wywieźli do obozów koncentracyjnych. Dobrze, że wybrali sobie nasze miasto na stolicę generalnego gubernatorstwa, to przynajmniej trochę o nie dbają. Trzecia rzecz... Nie, generalne gubernatorstwa.
Generalne gubernatorstwo, no bo nawet jest wspomniane.
Oczywiście, bo tu piszę. Podobno ludzie sami zagłosowali, że chcą należeć do radzieckiej Ukrainy, radzieckiej Białorusi, ale nikt nie uwierzy, że
ZSRR.
To jest ZSRR.
głosy były liczone oczywiście. Niemcy wysiedlili nas z domu, oczywiście. Trzecia. Tata mojego brata pracował przed wojną w starostwie, a mama była nauczycielką.
To jest mój kolega.
Przypuszczam gdzieś daleko na wschód, może na Syberię.
Aj, to tak, strasznie byli ci zaborcy. Jeju, jak ja ich nie lubię.
Ja w ogóle myślę, że Niemcy to wszyscy są tacy jacyś.
Tak, no. Ach, to są szatani.
Uzupełnij poniższy tekst. Na początku było jeszcze nieźle, a teraz uczymy się wprawdzie po polsku, ale o tym, jak wspaniały jest Związek Radziecki i jego przywódca Stalin. Musimy nosić pionierskie chusty i mówić, że nie wierzymy w Boga. A to co tu
To.
ZSRR.
wpisać? ZSR... ZSRR? No to czemu w poprzednim... Aha, dobra, bo dałem sprawdź. O, tak jest łatwiej. My Ślązacy musimy...
Ale co? To jest propaganda, to był Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, a nie tam jakiś Związek Socjalistycznych Republik Sowieckich. Co wy zmieniacie znaczenie słów? Ja...
<laughs> Co, spokojnie.
Zawsze był Związek Radziecki, teraz nagle Związek Sowiecki wymyślili. No co za...
My Ślązacy musimy udawać, że jesteśmy Niemcami. Rodzice podpisali w związku z tym jakiś dokument. Rozmawiamy tylko po niemiecku. Tata powiedział, że w przeciwnym razie będzie z nami źle. Pewnie ma rację, bo przestałem widywać wielu sąsiadów. Podobno niektórzy zostali wywiezieni do obozów koncentracyjnych, a inni po prostu rozstrzelani. Mój wujek był oficerem Wojska Polskiego. 20 września 1939 roku dostał się do niewoli radzieckiej. Do... Co? Dobra, do kwietnia 1900...
Mój wujek był żołnierzem Wehrmachtu i co teraz?
To on tutaj go wziął do niewoli po prostu. A nie, bo to niewola radziecka. Pisał do nas listy z obozu w Kozielsku. Potem wszelki słuch o nim zaginął aż do roku 1943, kiedy dowiedzieliśmy się z radia, że z rozkazu władz radzieckich zostało zamordowanych ZSRR. Niemcy, tak, generalne gubernatorstwo, już nie chce mi się czytać.
Ej, co się stało?
Dobra.
Czemu się filmik nie chce wrzucić? Co jest grane?
I tutaj będzie kolejny odcinek, no bo już mamy 40 minut. To będzie po prostu pocięte między Wadowice, Kraków i Watykan. I Wadowice się skończą na kremówkach po prostu.
Watykan to